Wzruszam się na myśl o naszym pierwszym spotkaniu w tamte późne popołudnie. Nigdy dotąd nie czułem się tak kochany, tak jak wtedy. I wiem, że kiedyś zachwycisz się tamtym wielkim drzewem, śpiewem ptaków, podmuchem wiatru, szumem morza, ciepłym deszczem, w jesienny nastrój, wschodzącym słońcem, zapachem gór o poranku. I pewnie też kiedyś ze smutku pęknie ci serce.